Nowy rok to czas podsumowań tego, co udało się zrobić, ale także wyciągania konsekwencji z porażek. Burmistrz Krapkowic Andrzej Kasiura zrobił rachunek sumienia i opowiedział o swoich życzeniach oraz planach na rok 2013.
Rok 2012, chociaż był rokiem trudnym, myślę, że był udanym pod względem inwestycyjnym. To, co sobie zaplanowaliśmy jako gmina, zostało wykonane w terminie. Przebudowa drogi łączącej drogę wojewódzką za Metsą z drogą krajową, przebudowa ulicy Jana Pawła II, przebudowa ulicy Działkowej. To zostało wykonane sprawnie, w terminie. To cieszy, zwłaszcza że w roku ubiegłym troszkę firm budowlanych, drogowych głosiło też upadłość, były takie niedokończone budowy. Nas na szczęście to nie spotkało. Tutaj dziękuję też wszystkim współpracownikom za dobre przypilnowanie tych prac. Rozpoczął się kolejny etap kanalizowania gminy Krapkowice, czyli żywocice wykonywane przez wodociągi i kanalizacja. Drugi etap będzie w przyszłym roku kontynuowany. To jedno z większych zadań na prawie 4 miliony złotych. Myślę, że też ta inwestycja będzie wykonana i zakończona w terminie. W zeszłym roku aktywnie składaliśmy wnioski do ostatnich rozdań pieniędzy europejskich, chociażby do Annalandu, gdzie kilka naszych wniosków zostało pozytywnie zaakceptowanych, dotyczących przebudowy strażnic OSP w Pietnej, w Żużeli, Domu Spotkań Wiejskich w Rogowie, budowy zaplecza sportowego dla LZS Dąbrówka, jak i projektu największego, który w tym roku już i w roku 2014 będzie w naszej gminie realizowany, czyli przebudowy, termomodernizacji, zmiany źródła dostarczania energii dla hali sportowej w Otmęcie. Myślę, że to zadanie oczekiwane przez mieszkańców, ale trudne pod względem realizacyjnym, bo będzie wymagało dużej sprawności przy projektowaniu, wykonaniu i rozliczeniu tych pieniędzy europejskich. Rok 2012 także rok, gdzie reaktywowaliśmy albo zapoczątkowaliśmy też nowe wydarzenia kulturalno-rozrywkowe, chociażby reaktywacja Krapkowickiej Nocy Artystów wiosną zeszłego roku. Pierwszy piknik odrzański, który myślę, że też na stałe pokaże, że Odra i Osobłoga dla Krapkowic mogą być czymś ciekawym i interesującym. Jarmark bożonarodzeniowy, z którego muszę przyznać jestem zadowolony i słyszałem dużo dobrych opinii na ten temat, że impreza trafiona i w terminie, i z ofertą, i na pewno będziemy chcieli to kontynuować w roku przyszłym.
Nierozwiązana nadal pozostaje natomiast sytuacja komunikacyjna. Pożądanych efektów nie dała reaktywacja świateł, ale szef gminy nie uznaje tego za porażkę.
Porażek jest zawsze, większych, mniejszych, kilka, kilkanaście.
No, największe niepowodzenia, one jak tryby już tak ciągną się przez jakiś czas, to sprawy związane z komunikacją. I tutaj porażki to może niewłaściwe słowo, to dalsza niemożność wyjścia z sytuacji dosyć trudnej. No, ilość samochodów w Krapkowicach, zarówno mieszkańców, jak i gości, jak i tranzytowych, coraz jest większa. System komunikacyjny jest niewydolny, nie pozwala na sprawne przemieszczanie tych wszystkich samochodów. Próbowaliśmy reaktywować światła. Była firma z Wrocławia i z Gliwic, która się zgłosiła z pomysłem. Na razie okazało się, że chyba nie do końca jest wszystko tak, jak sobie to wyobrażali. Będziemy jeszcze rozmawiali wiosną na temat oceny tego, czy coś można w tych światłach jeszcze zmienić. Natomiast no, widać, że chyba sytuacja taka, gdzie są te światła pulsujące, jest przejezdność na głównych traktach pomiędzy Krapkowicami a Otmętem, będzie zadaniem takim, czy rozwiązaniem jak na razie najlepszym. No i tutaj kłania się sprawa dostosowania mostu kolejowego po otrzymaniu wszystkich terenów leżących na tym pasie przez gminę Krapkowice i przygotowanie dokumentacji dostosowania tego do ruchu drogowego. Z tym, że to już są pieniądze, myślę, rzędu kilku milionów. Tutaj bez pomocy ze zewnętrznego źródła dofinansowania gmina nie jest w stanie sama takiego zadania realizować, ale musimy to przygotować, przeanalizować tak, abyśmy wiedzieli, o co dokładnie będziemy starali się, czy to przy pomocy powiatu, województwa, czy gdzieś na szczeblu krajowym, jeżeli takie pieniądze europejskie będą dostępne.
I na koniec życzenia, choć niektórzy mogą uznać je za pobożne, to zdaniem burmistrza większość samorządowców poza budżetem najbardziej martwi zmieniające się przepisy i dodawanie nowych zadań bez zabezpieczenia finansowego. Stabilizacja w tych kwestiach byłaby więc wskazana.
Bym sobie życzył stabilnego i przewidywalnego prawa, bo to, co samorządowców oprócz kwestii pieniężnych martwi, to zmieniające się przepisy, dodawanie nowych zadań bez zabezpieczenia finansowego i to, że i my, a później mieszkańcy do końca nie możemy być pewni, jak będzie sprawa wyglądała w przyszłym roku, za 2 lata, za 3 lata, a my jesteśmy odpowiedzialni za to, żeby tym mieniem gminnym gospodarzyć jak najrozsądniej, jak najrzetelniej, a ta sytuacja, gdzie co chwilę coś tam się wprowadza, co musimy wykonywać, nie jest rzeczą najlepszą. Oby te przepisy były jak najprostsze i dostosowane do tego, czego oczekują mieszkańcy.
A to będzie trudny rok dla Krapkowic?
To będzie trudny rok dla Krapkowic, dla wszystkich samorządów. No to, co nas czeka przede wszystkim, to Rewolucja z ustawą o odpadach, czyli wejście opłaty za śmieci dla wszystkich mieszkańców. No i tutaj to nawiązanie do tej niestabilności prawa, które zmienia się jeszcze w tej chwili, chociaż powinno już być obowiązujące od kilku miesięcy. To, co przygotowaliśmy, okazuje się, że jeszcze nie do końca może być zaakceptowane przez mieszkańców i czekamy na rozwiązania czy pomoc w doborze lepszej stawki opłat przez gminy, które ma zatwierdzić Sejm w ciągu najbliższych tygodni.